Bo ciągle jestem sędzią. A przecież jeden jest prawodawca i sędzia. I mówisz, nie uskarżajcie się, bracia, jeden na drugiego, byście nie podpadli pod sąd. Panie, Ty chcesz mnie oczyścić z pychy. Ty możesz mnie oczyścić z mojej pychy. I pomyśl, może twój ojciec nadużywał władzy nad tobą i teraz ty robisz to ze swoimi dziećmi? Może twoja mama nigdy nie powiedziała ojcu, że go kocha? Nigdy tego nie słyszałaś i teraz nie umiesz tego powiedzieć swojemu mężowi? A może to twoja duma nie pozwala ci przyznać się do błędu i w każdej rozmowie idziesz w zaparte? I wypowiadasz tak wiele słów, słów, które ranią. Wczoraj na modlitwie nad młodą dziewczyną pokazałeś, Panie, i przypomniałeś jej słowa jej ojca, który wypowiadał, że nie jest jego córką. Mimo że to nieprawda. I te słowa, które tak głęboko zraniły. I skutki tych słów. Pomyśl o swoich słowach, które wypowiadasz. Do męża, żony, do swoich dzieci, do swoich rodziców. Pomyśl o skutkach tych słów. Pomyśl, o co masz pretensje do całego świata, do ludzi, do pracodawcy, sąsiada, do księdza i proś Boga, żeby cię od tego uwolnił. I dziękuj za tych ludzi. Mówisz ustami świętego Pawła Apostoła, zawsze za wszystko dziękujcie, a kiedy się modlicie, to swoje błagania zanoście z dziękczynieniem. Dlatego, Panie, teraz dziękuję Ci za ludzi, których stawiasz nieustannie na mojej drodze. Może tych, którzy mnie ranią. Może tych, którzy mnie krzywdzą. Ale dziękuję Ci za nich.
Bóg taką modlitwę przyjmie. Mówi psalmista, w Bogu złożyłem nadzieję, nigdy się nie zachwieję. Twoja wola uczyniła mnie górą obronną. Pomyśl, kogo zobaczyłeś w czasie tej modlitwy? Jaką sytuację sobie przypomniałeś? Jakie słowa zabrzmiały ci w uszach? Panie, uwolnij mnie. Uwolnij mnie od tej duchowej boleści. I naucz mnie przebaczać. Nie chcę osądzać swoich braci, ale chcę mieć czyste serce dla Ciebie, Panie. Bo do czystego serca zły nie ma dostępu, bo Ty tam mieszkasz. Panie, przyjmij moją modlitwę i uwolnij mnie i ulituj się nade mną. Ze skruszonym sercem, z głębi serca. Modlę się, Panie, słowami proroka Barucha. Świadom swojej słabości, świadom swojej grzeszności, świadom swojej pychy.
Mówić będziecie: Panu Bogu naszemu należna jest sprawiedliwość, nam zaś rumieniec wstydu na twarzy, jak to jest obecnie. Ponieważ zgrzeszyliśmy przed Panem, nie wierzyliśmy Jemu, nie byliśmy posłuszni głosowi Pana Boga naszego, by pójść za przykazaniami, które nam dał. I każdy z nas chodził według zamysłów swego złego serca, służyliśmy bowiem cudzym bogom i czyniliśmy, co jest złe w oczach Pana, Boga naszego. Panie, w pokorze serca staję przed Tobą i oddaję Ci to wszystko, co mnie boli, bo Ty nigdy nie brzydzisz się człowiekiem. Tak jak nie brzydziłeś się świętym Piotrem, pomimo jego zaparcia się Ciebie. Panie, wielbię Cię. Wielbię Cię, że mnie dotykasz i uwalniasz. Że przywdziewasz mnie na nowo szatą swojej łaski i przytulasz mnie do Twojego serca. Uwielbiam Cię, Jezu. Uwielbiam Cię, Boże Ojcze, Boże Synu, Boże Duchu Święty. Uwielbiam Cię, że dotknąłeś mnie dzisiaj, że pokazałeś mi, co jest największym moim problemem. Tobie chcę go teraz oddać. Tobie go oddaję. W ranie Twojego serca go skrywam, w ożywczym zdroju Twojej krwi przenajświętszej go zanurzam. A Ty mówisz do mnie: odłóż, Jeruzalem, szatę smutku i utrapienia swego, a przywdziej wspaniałe szaty chwały dane Ci na zawsze przez Pana. Przyoblecz się w płaszcz sprawiedliwości pochodzącej od Boga. Włóż na głowę swą koronę chwały przedwiecznego. Albowiem Bóg chce pokazać wspaniałość Twoją wszystkiemu, co jest pod niebem. Stań na miejscu wysokim. Spojrzyj na wschód i zobacz Twe dzieci zgromadzone na Słowo Świętego. Od wschodu słońca aż do zachodu, rozradowane, że Bóg o nim pamięta. Odłóż dziś szatę smutku i utrapienia i przywdziej wspaniałą szatę chwały daną Ci na zawsze przez Pana. Amen. Pieśń numer 30.
Jak łania pragnie wody ze strumieni, moja dusza pragnie Cię. Jezu, tylko Ty jesteś moim pragnieniem, zawsze chcę uwielbiać Cię. Tylko Ty jesteś mocą mą, Twoja wola wolą mą. Tylko Ty jesteś moim pragnieniem, zawsze chcę uwielbiać Cię. Tylko Ty jesteś mocą mą, Twoja wola mą. Tylko Ty jesteś moim pragnieniem, zawsze chcę uwielbiać Cię. Jak łania pragnie wody ze strumieni, moja dusza pragnie Cię. Jezu, tylko Ty jesteś moim pragnieniem, zawsze chcę uwielbiać Cię. Tylko Ty jesteś mocą mą, Twoja wola wolą mą. Tylko Ty jesteś moim pragnieniem, zawsze chcę uwielbiać Cię. Tylko Ty jesteś mocą mą, Twoja wola wolą mą. Tylko Ty jesteś moim pragnieniem, zawsze chcę uwielbiać Cię.